No cześć. Dzisiaj biorę sobie klocki a la polskie. Są to klocki blocki. No oczywiście są to polski wymysł produkowany w Chinach dla firmy Toys for All. Więc konstrukcyjnie bardzo fajne klocki znowu. Tym razem mamy zestaw dwa w jednym. Numer katalogowy K B zero osiem pięćdziesiąt jeden. Składa się z osiemdziesięciu siedmiu elementów. Yy, zacząłem go składać od helikoptera, bo u mnie w domu akurat helikopter był najbardziej pożądaną częścią yy, tego zestawu. Bo myślałem, że może być tak jak w innych zestawach dwa w jednym, ale zbudujesz jedną konstrukcję, a dodatkowo możesz jeszcze inną zbudować, jak rozwalisz tą pierwszą. No tu się okazało, że mogę zbudować i ten mini samochodzik, i helikopter, więc bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o blocki, to pomysł bardzo fajny. Mamy tutaj ich standardową minifigurkę, chociaż trochę śmiesznie wygląda, jakby miała problem z pachami. Jeżeli chodzi o malowanie, to nie mogę się doczepić. To jest bardzo fajnie wykonane. Minifigurka też jest bardzo fajnie zrobiona. Jeżeli chodzi o kształt i wygląd, to czepiać się nie będę, bo każdy lubi co innego. Jedni kochają tylko Lego, inni kochają tylko Cobi, inni znowu nienawidzą jednych i drugich. Więc wyglądu niestety oceniać nie będę. Mogę tylko ocenić, jak wygląda nadruk, ponieważ każdy ma swoje gusta. Mamy mikro, mamy krótkofalówkę. Jest gumowa. Oczywiście mamy tu element strażacki, który jest nadrukiem. Jeżeli chodzi o tą piłę, to idealna kopia legowej piły, naprawdę. Ten element również bardzo fajny. Natomiast jeżeli chodzi o klocki same, no to tu już jest trochę słabiej. Jeżeli chodzi o konstrukcję ogólną, mamy taki lądowisko i na nim doskonale widać, że firma ma jeszcze problemy ze sobą, ponieważ są niedociągnięcia na tym, na tej kratownicy. Na pozostałych elementach klockowych również to widać, że no nie wszystkie klocki są y, takiej jakości jak choćby chińskie klocki, które u mnie na kanale występowały, M, L albo Kuman. Tam już takie rzeczy nie występują. Tutaj jest plastik trochę gorszej jakości.
Zestaw kosztował dziewiętnaście złotych. No jeżeli chodzi o ilość klocków, to dość sporo. No ale to jest niby polski producent. A w rzeczywistości jest to polska firma, która zamawia klocki dla siebie w Chinach. Pod swoją nazwą, pod swoim brandem. Nie ma tam żadnej współpracy, że są podpisane jakimś numerkiem. Jeżeli chodzi o same klocki, to dostają ode mnie cztery. Ze względu na pomysł i konstrukcje, które nie są podrobionymi żadnymi klockami Lego. Po prostu osobne konstrukcje, jakieś takie własne. Jednak jakość klocków daje na trzy i pół, ponieważ widać niedolewy, jakieś problemy delikatne. Same klocki dobrze się trzymają. Jeżeli ktoś chce te klocki kupić, akurat ten zestaw, który ja posiadam, no to do zabawy bardzo warto wziąć je, bo jeżeli nawet się zniszczą, to nie szkoda, tak jak klocków Lego. A dostajemy, jak sami widzicie, troszkę dodatkowych elementów, więc konstrukcyjnie i elementowo to bardzo fajny zestaw. Klocki polecam i do zobaczenia następnym razem. Hej!